Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj Beata z moim lekkim wsparciem zaprezentuje sytuację pod tytułem biodra i równowaga.
Kochani, proste ćwiczenie, no może nie tak proste, dla tych wszystkich, których czasem połamie gdzieś tutaj w okolicy bioder kręgosłupa. Słuchajcie, stajemy prosto. Ta noga, na której stoimy, delikatnie ugięta w kolanie, żeby tę równowagę było łatwiej utrzymać, także te kolana są odblokowane. Noga do tyłu, odginamy ją do boku i przenosimy do przodu, tak jakby tutaj była jakaś przeszkoda. I opuszczamy.
Starajmy się, aby górna część ciała, czyli ta od pasa w górę, pozostawała praktycznie nieruchoma.
Nieruchoma.
To jest do wytrenowania, to się da zrobić.
Słuchajcie, kilka takich kółeczek. Tutaj poczujecie też pośladek, on bardzo fajnie zapracuje. No oczywiście zapracują też kolana. Gdyby jednak okazało się, że z tą równowagą jeszcze jest problem, bierzemy sobie na przykład krzesełko, trzymamy się i robimy to z podparciem. To oczywiście da Wam dużo więcej pewności przy tym ćwiczeniu.
Pamiętajcie, staramy się, żeby górna część ciała pozostawała jak najmniej poruszona. Czyli nawet świetnie byłoby postarać się robić to ćwiczenie, patrząc się gdzieś tam do przodu.
Tak, zdecydowanie. Patrzymy się do przodu i teraz tak, słuchajcie, im wyżej tutaj podniesiecie nogę, tym bardziej zapracuje biodro. Także trzymamy kciuki, kochani, działajcie. Warto to ćwiczenie zrobić rano po wstaniu z łóżka. Naprawdę świetnie mobilizuje. Cudowności.
Ale każda pora dnia też jest dobra. Trzymajcie się. Ciao!